Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop październikowy. No, powolutku zbliżamy się do końcówki roku, ale póki co trzeba będzie jeszcze przeżyć ten kwartał, ten chłodny kwartał. No i zmierzyć się z retro Merkurego, które to mamy od 27 września do 18 października. Ta retrogradacja przypada w wadze. W związku z tym uważajcie proszę na relacje, na to, o czym mówicie, czym się różnicie, co macie sobie do powiedzenia, ale też co macie sobie do wyjaśnienia. No i tutaj jeszcze jeden mały wykrzyknik. Uwaga na powrót partnerów z przeszłości. A ponieważ dawno nie było przysłów, garść przysłów na październik. I żeby nie było, że są o wszystkim, a wtedy całkiem o niczym, te przysłowia będą traktowały o pogodzie. Gdy październik z wodami, grudzień z wiatrami. Pierwszy śnieg w październiku, gdy na błoto pada, łagodną zimę zapowiada. Albo coś innego. Gdy październik mroźny, to nie będzie styczeń groźny. Gdy w październiku ciepło chadza, w lutym mrozy naprowadza. Październik, gdy liść z drzewa nieskoro opada, późną to wiosnę zapowiada. I ostatni, żeby was tak mocno nie nadwyrężyć, gdy październik ciepło trzyma, zwykle mroźna bywa zima. I tutaj małe podsumowanie dla tych, którzy uwielbiają podsumowania. Październik ciepły, zima mroźna. Październik chłodny, zima łagodna. Taka mała dygresja. A teraz, póki co, zapraszam Was na czytanie dla poszczególnych znaków zodiaku. A, zapomniałabym. Dzięki, że jesteście. Nie zapomnijcie, proszę, łapki w górę, może jakiejś subskrypcji, ale też małego, krótkiego komentarza. Z chęcią dowiedziałabym się, z jakich miejscowości jesteście. Jeżeli w Polsce, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli gdzieś tam za granicą, również. Napiszcie, skąd jesteście.
Może zrobię taką mapę moich subskrybentów kiedyś i pokażę Wam, jak to się rozkłada demograficznie. <laughs> Okej, póki co trzymajcie się i za chwilę dalszy ciąg programu. Witam wszystkie panny, no i oczywiście panów. I zapraszam. Zobaczmy, co też najważniejszego spotka Was w październiku. Jeżeli w Waszym życiu, dość nudnym i statecznym, pojawia się możliwość wielkiego, płomiennego romansu, no to może ten miesiąc być pod znakiem wielkiego uwiązania i niesamowitej ekspresji. Ale powiecie, że przecież nie każdy musi zaraz spotykać kogoś na swojej drodze, z kim zamierza uprawiać, to wcale nie pole. A co zresztą? Ano zresztą. U Was może być taka sytuacja, że żeby swoją majętność całą utrzymać, wręcz powiedziałabym poszerzać, powiększać, to mogą Wam się pojawić takie możliwości nie do końca warte ani możliwe do pokazania światu, w jaki sposób tą majętność całą powiększyć, poszerzyć, A może być też jeszcze inna sytuacja, że będąc sobie w ciszy i spokoju, we własnym ogródku i tak jakoś bezproblemowo i bezkonfliktowo dbać o to, co już się ma, może w waszym życiu się pojawić osoba, która będzie postanowi zmienić tą waszą sielankę na poddankę. I to działanie wcale nie będzie takim stanięciem na ringu i słuchaj, wygra lepszy. O nie. Tu jest raczej podkopywanie, szukanie wytrychów, szukanie ciemnych plam, dziwnych tajemnic, aby tylko zyskać na argumentach, a potem, żeby je po prostu wcielić w życie. Także pod rozwagę, a może po prostu mówię Wam to po to, żebyście zauważyli, że coś się naokoło dzieje.
Dobra, a co miłego może Was spotkać? Jeżeli dotychczas mieliście problem z przejściem przez jakąś stratę, wszystko jedno, czego to dotyczyło ta strata, to teraz postanawiacie z tej ciszy i spokoju i płaczu po tym czymś, co minęło, postanawiacie wyjść. To jest tak troszeczkę jak, podobne to jest do ślimaka, bo ślimak, jak to ślimak, na początku wysuwa jeden rożek, potem drugi rożek, bada delikatnie tymi rożkami teren, no i po jakimś czasie decyduje się na pełzanie do przodu. I taka sytuacja może być tutaj. Zastrachana, zapłakana, nie tak miało być i w ogóle boląco i w ogóle przytłaczająco, ale ile można. Trzeba się wreszcie ogarnąć. I pora wreszcie zobaczyć albo jak to robią inni, albo się po prostu nauczyć tych technik, które pozwolą wyjść jeszcze raz do życia. A co Was zasmuci? Okej, tu może być jeszcze coś, słuchajcie, bo w momencie, kiedy jesteś taką osobą, która wszystko ogarnia i wszystko ma i tylko taki jeden much w nosie, coś jeszcze, coś się straciło, coś nie tak poszło, może jesteś na kogoś zła, że pewnego rodzaju sytuacje nie poszły tak jak trzeba. I postanawiasz być na bieżąco, postanawiasz sprawdzać, postanawiasz jakby trzymać rękę na pulsie. To cię może trochę kręcić, takie sprawdzanie. Okej, a co cię zasmuci? Zasmucić właśnie może cię to, do jakich wniosków dojdziesz. Że co? Że ten dom, który starałaś się lub który był dla ciebie ostoją, okazał się nie taki, okazał się za mało wystarczający, albo może ty byłaś za mało wystarczająca, może ty za mało miły, albo ty za mało ubiegający się o to wszystko. Może być jeszcze coś innego, że po takiej decydującej i ostatecznej rozmowie Takie fajne ciepełko domowe, jak to mówią, mogło gdzieś odejść już w zapomnienie. Powiedziało się coś, podjęło się jakieś decyzje i teraz jest trochę przykro. No i nie ma tego, co już było. Nie ma takiego fajnego, ciepłego, spokojnego ogniska. Ale pamiętajcie, nie dla wszystkich. To może dotyczyć różnych spraw. Co powróci? No i tutaj znowu dajesz radę, postanawiasz stanąć na dwie nogi i niby nie wiesz, co masz dalej robić, ale postanawiasz o życie walczyć, o siebie. Postanawiasz byle jak, ale utrzymywać gardę wysoko. Może ta sytuacja jest dla ciebie niekomfortowa, niewygodna, nie dająca tak naprawdę żadnych perspektyw, ale nie dam się. A co w pracy? Tutaj jakby trochę inna sytuacja, bo z gruntu rzeczy wchodzisz w relacje, które są bardzo mocno już określone, ugruntowane. No i co? No i trzeba iść albo zgodnie z tym, co ci daje ta praca, jakie są tam zasady i normy, albo po prostu walczyć dla tych zasad, norm, pracować. W pracy musisz pracować zgodnie z zasadami. Wiecie co? To jest tak, jakbyście byli na takiej taśmie produkcyjnej i musisz naprawdę zachowywać się zgodnie z zasadami, żeby ta poruszająca się taśma nie wyrzuciła cię z biegu. Musisz dokładnie wykonywać te czynności w takiej kolejności i w takim czasie, jak trzeba. No bo co? No bo inaczej bum i nie ma. I tak samo jest u was, właśnie w pracy. Czujność. Duża czujność i robienie tego, co trzeba. A co w uczuciach? Jeżeli daliście komuś drugą szansę, jeżeli sobie daliście drugą szansę, no to powiem wam, że powrót do normalności sprawia wam dużą dozę przyjemności. No i tak trzymaj.
Nie poddawajcie się, no bo jeśli nie wy, to kto podejmie za was te kluczowe decyzje? A jeszcze jedno, jeżeli chce się mieć fajną partnerkę lub fajnego partnera wokół siebie, to czasami trzeba nad tym pracować. A i jak to mówią, nikt nie jest doskonały. Energetyka wasza, wasza. Tutaj znowu wielka wola, chęć pójścia do przodu. Wiesz, w którym miejscu jesteś, wiesz, co masz robić. Może dotychczas byłaś trochę zaślepiona lub zaślepiony całą tą sytuacją, która wokół ciebie była i może po prostu przez ten blichtr, a może po prostu zwykłe ego, nie widzieliście tego, co się wokół dzieje. No i co? No i trzeba nad tym wszystkim przejść i malutkimi kroczkami robić swoje. A podsumowanie bądź rada. Niech będzie podsumowanie. Przytłaczającym może być fakt, że ktoś na boku robił coś. Może być przytłaczającym również to, że możesz nie widzieć dla siebie szansy na spełnienie swojego życia. Może to będą życiowe twoje marzenia, ale ile musisz pracować, ile musisz jeszcze rzeczy zrobić, żeby te marzenia spełnić. I co ci wychodzi? Wychodzi ci, że nikt poza tobą nie jest w stanie podjąć tej walki o siebie. I pora wreszcie przestać być tak mocno sentymentalnym i zacząć dbać o to, co w was jest najbardziej wartościowe. Bez względu na to, co było, co się zdarzyło, bez względu na to, co was dotknęło i w jakich okolicznościach. Trzeba dbać, walczyć o siebie, aby po prostu nie rozmienić się na drobne i żeby nie stracić tego człowieka w człowieku. I tyle. Niech to będzie tym wielkim podsumowaniem dla Was. Trzymajcie się i do następnego.